تش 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 من داخل ورشافة السنترالة.
تش تش ايوه تش.
يا جماعة السلام عليكم.
عليكم السلام.
So you are from Iraq, moving to Poland to study. Yep. Are you legally in Poland?
I'm legally in Poland. I have Karta Pobytu.
Okay. <laughs>
SALAMALEJKUM Polsko. Nowa fala migracji zalewa Warszawę. Warszawa, serce Polski, duma narodu i nowy dom dla tysięcy przyjezdnych. Witajcie w kolejnym odcinku A To Ciekawe, gdzie dziś zajmiemy się gorącym tematem, który budzi emocje w całej Polsce, czyli przyjezdni w Warszawie. Czy nasza stolica zmienia się nie do poznania? Jakie wyzwania niesie ze sobą napływ nowych mieszkańców? I czy powinniśmy się cieszyć, czy może obawiać tych zmian? Zostawcie lajka i subka, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu w trzech słowach przywitanie dla naszych przyjezdnych. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy! Wyobraźcie sobie, że spacerujecie ulicami Warszawy. Mijają was ludzie mówiący w różnych językach z różnych kultur, a może robicie zakupy w galerii Złote Tarasy. A teraz wyobraźcie sobie, że słyszycie głośne salam alejkum tuż obok was. Popatrzcie na tych słodkich chłopców. Od razu zaznaczam, że ja nie bardzo rozumiem, co oni mówią, a tłumacz nie pomaga.
تش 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 من داخل ورشافة السنترالة.
تش تش ايوه تش.
يا جماعة السلام عليكم.
عليكم السلام.
أول حاجة أقول الحمد لله الحمد لله السلام عليكم، وإنه وصلتوا الأراضي الأوروبية. نتمنى لكم حياة حياة كده جميلة وإقامات سعيدة في الدول المختلفة.
حبيبي يا سواريز يا حبيبي يا سواريز.
عارفين إنكم ما حتقعد هنا <laughs> الدول اللي دايرين انت. ونرحب برضه للشباب اللي وصلوا امبارح. آه أبو أحمد، والله يا أبو أحمد والله والله يا المعز ما والله العظيم فرحان لك شديد، يعني ما شاء الله ثلاثة يوم بس انت وجوا الجك، دي حاجة جميلة جدا. إن شاء الله جوا بكرة الكاميرا مفتوح ومنه هيجينا برضه هنا نعمل معه مقطع فيديو. يا جماعة بولندا لقيتوا كيف؟
عقبال الشباب كلهم يا رب يا والله يا جماعة البلد دي بلد بلد في تتش تش تش تتش، بلد دي يا جماعة بلد فهمتوا ظلام.
بولندا لقيتوا كيف؟
الناس تيجي يا جماعة، الناس تتحرك يا جماعة، الشباب اللي قاعدين في منسك هناك إن شاء الله ربنا يسهل أموركم يا أخي، تصلونا يا أخي أما تقولوا يا جماعة.
<laughs> ان شاء الله البرد البرد ما تخ... ما تخاطروا البرد. انا انا نصيحتي لكم في البرد ما تخاطروا والله يا جماعة البرد ده.
Zaskoczeni? To nagranie pokazuje grupę imigrantów z Bliskiego Wschodu, witających się w centrum Warszawy. Niestety muszę was naprawdę przeprosić, ale nie bardzo rozumiem do końca, co oni tam gadali. A tłumacz, cóż, tłumaczy to tak. Więc jeżeli ktoś z was potrafi to przetłumaczyć, to napiszcie proszę w komentarzu. Wracając, dla jednych to fascynujący obraz wielokulturowości, mam na myśli tak zwane julki. Dla innych szokujący widok zmieniającego się oblicza stolicy. Według Głównego Urzędu Statystycznego na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Warszawie mieszkało ponad sto trzydzieści tysięcy cudzoziemców. To aż siedem procent populacji miasta. Największe grupy to Ukraińcy, Białorusini, Wietnamczycy i Hindusi. Szczególnie liczni są Ukraińcy. Ponad osiemdziesiąt tysięcy osób na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Chociaż nie wiem, czy o nich tu w ogóle wspominać. Reakcje internautów na nagranie z tymi panami są, cóż, powiedzmy, że dalekie od entuzjazmu. Od ironicznych sugestii wysłania ich do polityków, przez obawy o bezpieczeństwo, aż po otwarcie wrogie komentarze. Cytując kilka z nich, uwaga, wysłać ich do Gajewskiej i Myrchy, bo oni nie zamieszkują domu w tygodniu i jest wolny. Donald Tusk, są już twoi goście. Poślij limuzynę poselską, bo nie mogą trafić. Obrzydliwe robale, ale Warszawie się należą. Oni zresztą w każdym państwie, do którego wtargną, uciekają z małych miejscowości i jadą do dużych. Życzę ich Warszawie jak najwięcej. Słoiczki, myjcie się dziewczyny, nie znacie dnia ani godziny. Powodzenia wam życzę jagodzianki w ucieczce przed gwałtem. Do biegu gotowe. Start. Dlaczego te k***y jeszcze nie mają rozbanych łbów? No cóż, widać, że temat budzi silne emocje. Wielu Polaków uważa imigrantów za zagrożenie dla bezpieczeństwa kraju. Zresztą nie tylko Polaków. Z drugiej strony pojawiają się też inicjatywy takie jak hashtag Welcome to Warsaw, promujące pozytywne aspekty różnorodności kulturowej. A co na to nasz rząd? Premier Donald Tusk twierdzi, że Polska jest w szczególnej sytuacji i nasza pozycja w U E będzie szczególnie twarda. Zwraca uwagę na presję wynikającą z konfliktów, głodu i przeludnienia wokół Europy. Ale co to oznacza w praktyce? Wiemy, że rząd planuje ogłosić nową strategię migracyjną w tym miesiącu. Ma ona uwzględniać zarówno potrzeby rynku pracy, jak i kwestie bezpieczeństwa oraz integracji imigrantów. To nie lada wyzwanie, zważywszy na sytuację na naszej wschodniej granicy. Bo widzicie, podczas gdy w Warszawie toczą się dyskusje o multikulturowości, na granicy polsko-białoruskiej trwa prawdziwy kryzys. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Straż Graniczna odnotowywała średnio sto prób nielegalnego przekroczenia granicy dziennie. To nie są żarty. To poważne wyzwanie dla naszego bezpieczeństwa. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Polska wydała ponad jeden i pół miliarda złotych na budowę i utrzymanie zapory na granicy z Białorusią. Czy to rozwiązało problem? Cóż, według władz przyczyniło się do zmniejszenia liczby prób nielegalnego przekroczenia granicy. Ale czy to wystarczy? Panie Donaldzie, pora się wziąć za poważne sprawy, a nie za jakieś alkotubki. A jak to wygląda w na przykład Wielkiej Brytanii? Fajnie, miło, przyjaźnie. Może to zabawa w berka czy coś. W Londynie w tamtym roku trzydzieści jeden procent sprawców takich czynów było pochodzenia innego niż brytyjskie. To daje do myślenia, prawda? A co u naszych zachodnich sąsiadów?
W Niemczech sytuacja jest tak napięta, że organizują kursy samoobrony dla obywateli. Przydatne, nie? Ciekawe, czy ten sposób działa. Poseł Tarczyński pokazuje, że można mile witać legalnych przybyszy.
So you are from Iraq, moving to Poland to study. Yep. Are you legally in Poland?
I'm legally in Poland. I have Karta Pobytu.
Okay.
<laughs>
You're very welcome. If you are legally, you are very welcome.
Thank you very much. Appreciate it. I'm with my girlfriend, and I told Uh, she's here.
Where is she? Come over. Come over. Is she Polish? Yeah. Yeah. Dzień dobry.
Hello.
Mam na imię Dominik. Cześć. You're super. You, you just get married. Stay in Poland. You're very welcome.
There we go.
Jak miło, panie Tarczyński, aż mi się cieplej zrobiło. I tutaj dochodzimy do sedna sprawy legalnej imigracji w Polsce. To wszystko stawia przed nami trudne pytania. Jak znaleźć równowagę między otwartością a bezpieczeństwem? Jak pogodzić potrzeby gospodarki z obawami części społeczeństwa? I wreszcie, jak zachować naszą tożsamość kulturową? Nie ma na to prostych odpowiedzi, ale jedno jest pewne. Temat imigracji będzie nas zajmował jeszcze przez długi czas i od tego, jak sobie z nim poradzimy, może zależeć przyszłość nie tylko Warszawy, ale całej Polski. A wy co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Salamat, drodzy widzowie, chyba trzeba się przyzwyczajać.
Viktor Orban jest solą w oku unijnych elit reprezentowanych przez Ursulę von der Leyen, która jeszcze chwilę siedziała tutaj na tym miejscu, ale uciekła. Być może demokracja już ją znudziła. Dlaczego premier Węgier jest solą w oku? Bo broni tradycyjnych wartości, broni suwerenności swojego państwa, broni granic Unii Europejskiej przed zalewem nielegalnych imigrantów. Pani von der Leyen i jej unijne elity z kolei wyznają wartości, które uderzają w tradycyjny model rodziny. Deprawują dzieci lewicową propagandą, dewastują gospodarkę Zielonym Ładem, niszczą suwerenność państw członkowskich. I jeżeli Europa ma przetrwać, to musi się wreszcie zakończyć. Polska i Węgry powinny stanąć na czele wielkiej koalicji państw, by te chore pomysły po prostu odrzucić.